Kiedy Freddie Mercury nagrywał The Show Must Go On, nie mógł już stać na nogach. Aby nagrać najtrudniejszą partię wokalną w swoim życiu, musiał zebrać wszystkie swoje ostatnie siły. Nawet jego najlepszy przyjaciel błagał go, żeby odpuścił, bojąc się, że ta sesja nagraniowa go zabije. Ale Freddie miał inny plan. Postanowił, że nie odda śmierci swojego głosu, zanim nie nagra The Show Must Go On. Odcinek powstał w odpowiedzi na te komentarze. Wy piszecie, o kim nagrać, a ja to realizuję. Zaczynamy. Historia zaczyna się od piątego września tysiąc czterysta czterdziestego szóstego roku w Stone Town na Zanzibarze, gdzie przychodzi na świat Farrokh Bulsara. Jego rodzice, Bomi i Jer, są Parsami pracującymi dla brytyjskiego rządu kolonialnego, co zapewnia rodzinie wysoki standard życia w miejscu, gdzie większość żyje w ubóstwie. Chłopiec dorasta w porcie pełnym wąskich uliczek i budynków o arabskiej architekturze. Spędza popołudnia obserwując statki cumujące w porcie i zastanawiając się, jaka muzyka brzmi w odległych krajach leżących za horyzontem. W domu słucha płyt z kolekcji rodziców, co rozwija jego słuch muzyczny i pozwala poznać różne gatunki, które później wpłyną na jego twórczość. W pięćdziesiątym piątym roku, gdy Farrokh ma osiem lat, rodzice podejmują decyzję, która zmieni jego życie. Wysyłają go do szkoły z internatem w Panchgani w Indiach, elitarnej placówki prowadzonej według brytyjskiego systemu edukacji i przeznaczonej wyłącznie dla chłopców. To tutaj nauczyciele i koledzy zaczynają nazywać go Freddie, ponieważ jego prawdziwe imię brzmi dla nich zbyt egzotycznie. Szkoła staje się jego domem na następne osiem lat, podczas których uczy się grać na pianinie z taką pasją i szybkością, że nauczyciele zauważają jego wyjątkowy talent muzyczny. Freddie zakłada swój pierwszy zespół The Hectics z trzema kolegami ze szkoły. Grupa gra covery podczas szkolnych uroczystości i szybko zdobywa popularność wśród uczniów. Wśród fanek pojawia się Gita Choksi, która staje się pierwszą miłością młodego muzyka, a on gra dla niej przy fortepianie, nie zdając sobie sprawy, że to dopiero początek drogi. Nikt w szkole nie przypuszcza wtedy, że ten nieśmiały uczeń, ukrywający się za instrumentem, zostanie jednym z najsłynniejszych frontmenów w historii muzyki rockowej. W sześćdziesiątym czwartym roku na Zanzibarze wybucha rewolucja, która destabilizuje region i zagraża życiu rodziny pracującej dla brytyjskiego rządu. Bulsarowie pakują najpotrzebniejsze rzeczy i uciekają z wyspy, osiedlając się w Feltham w Middlesex na przedmieściach Londynu. Freddie kończy szkołę średnią z najwyższymi ocenami, a następnie zapisuje się do Ealing Art College, gdzie studiuje najpierw grafikę, potem projektowanie mody. Tworzy pierwsze szkice ubrań i rozwija swój odważny styl, który później zaprezentuje na największych scenach świata. Jego muzyczne początki nie były jednak stabilne. W siedemdziesiątym roku Freddie odkrywa zespół Smile, w którym grają Brian May na gitarze i Roger Taylor na perkusji, a Tim Staffell prowadzi partie wokalne i gra na basie. Gdy Staffell decyduje się odejść z grupy, żeby dołączyć do innego projektu muzycznego, Freddie natychmiast zgłasza swoją kandydaturę. May i Taylor początkowo wątpią w jego umiejętności wokalne i nie są przekonani do jego specyficznego zgryzu oraz sposobu poruszania się, ale dostrzegają w nim teatralną osobowość i pewność siebie, której brakowało ich poprzedniemu wokaliście.
W siedemdziesiątym pierwszym roku do składu dołącza basista John Deacon, co kończy proces formowania grupy, a Freddie przeforsowuje nową nazwę zespołu. Tak oto rodzi się Queen. Freddie pisze utwór My Fairy King, w którym pojawia się wers Mother Mercury, look what they've done to me.
Mother Mercury, look what they've done to me.
To właśnie ten fragment inspiruje go do oficjalnej zmiany nazwiska na Mercury, ponieważ uważa, że nowe nazwisko ma większą siłę i lepiej pasuje do jego scenicznego wizerunku. Koledzy z zespołu uważają ten ruch za przejaw ekscentryczności, ale Freddie wie, że tworzenie nowej osobowości jest niezbędne do osiągnięcia sukcesu w branży muzycznej. Ta decyzja staje się ostatecznym aktem stworzenia nowej tożsamości scenicznej, która pozwoli mu porzucić nieśmiałość Farrokha Bulsary i stać się kimś zupełnie innym. W siedemdziesiątym roku Freddie poznaje Mary Austin, która pracuje jako sprzedawczyni w butiku. Jej osobowość i styl natychmiast przyciągają jego uwagę, a po pięciu miesiącach znajomości wprowadzają się do wspólnego mieszkania przy Holland Road. Mary wspomina później, że potrzebowała trzech lat, aby naprawdę się w nim zakochać, ale nigdy wcześniej nie czuła czegoś tak intensywnego. Freddie uważa ją za swoją jedyną prawdziwą przyjaciółkę i kupuje pierścionek zaręczynowy. Kobieta przyjmuje oświadczyny, chociaż nie ustalają daty ślubu. W lipcu siedemdziesiątego trzeciego roku ukazuje się debiutancki album Queen z utworami Keep Yourself Alive i Liar. Sprzedaż jest umiarkowana. Płyta nie robi takiego wrażenia, jakiego zespół się spodziewał, co jest rozczarowaniem po miesiącach intensywnej pracy w studiu. W marcu siedemdziesiątego czwartego roku wychodzi album Queen dwa z najpopularniejszymi utworami Seven Seas of Rhye
I swear that you'll be mine, the seven seas ride.
i The March of the Black Queen.
Here comes the Black Queen, walking in the pine.
W listopadzie tego samego roku ukazuje się Sheer Heart Attack z hitami Killer Queen
She's a killer queen, gunpowder gelatine.
i Now I'm Here. A single zaczynają pojawiać się na listach przebojów, co pozwala zespołowi wyruszyć w pierwsze duże trasy koncertowe po Europie i Stanach Zjednoczonych. W siedemdziesiątym piątym roku rozpoczyna się praca nad A Night at the Opera, który staje się najdroższym projektem w historii muzyki brytyjskiej do tamtej pory. Freddie przynosi do studia pomysł na Bohemian Rhapsody zapisany na luźnych kartkach papieru i w książkach telefonicznych.
Is this the real life? Is this just fantasy?
Kompozycja składa się z sześciu różnych sekcji: wprowadzenia, ballady, sola gitarowego, opery, rocka i zakończenia, co jest strukturą niespotykaną w muzyce popularnej i budzi wątpliwości producentów. Nagrywanie sekcji operowych trwa tygodnie, zespół nakłada ścieżki wokalne wielokrotnie, a taśma matka staje się niemal przezroczysta od ciągłego przewijania i nagrywania kolejnych warstw dźwięku. Utwór trwa sześć minut, co w tamtym czasie nie jest do pomyślenia jako singiel radiowy. Dyrektorzy wytwórni odmawiają wydania, twierdząc, że żadna stacja radiowa nie zagra tak długiej piosenki, a to oznaczałoby komercyjną porażkę dla całego albumu.
Freddie jednak przekazuje taśmę prywatnie D J-owi Kenny'emu Everettowi i prosi go, aby utwór nie był puszczany na antenie. Everett łamie zakaz i odtwarza utwór czternaście razy w jeden weekend, a słuchacze blokują linie telefoniczne stacji, domagając się informacji o piosence. Wytwórnia zostaje zmuszona do tłoczenia płyt, singiel utrzymuje się na pierwszym miejscu brytyjskiej listy przez dziewięć tygodni. Sukces zawodowy zostaje osiągnięty, ale życie prywatne Freddiego wchodzi w skomplikowaną fazę, której nie przewidział. Podczas trasy koncertowej jego zachowanie się zmienia. Unika kontaktu wzrokowego z Mary, wraca późno do hotelu i jest nieobecny emocjonalnie, co budzi jej niepokój. Pewnego wieczoru w mieszkaniu przy Holland Road Freddie mówi, że uważa się za biseksualistę, ale Mary patrzy na niego i odpowiada, że jej zdaniem jest gejem. To zdanie kończy ich fizyczny związek, ale nie niszczy więzi, która pozostanie silniejsza niż cokolwiek innego w jego życiu. Mary zostaje w życiu Freddiego jako najbliższa przyjaciółka, co jest układem niezrozumiałym dla większości ludzi obserwujących ich relacje z zewnątrz. Freddie kupuje jej mieszkanie w pobliżu swojego domu, płaci wszystkie rachunki i zapewnia jej finansowe bezpieczeństwo na resztę życia. Utwór Love of My Life na płycie A Night at the Opera
Bring it back, bring it back. Don't take it away.
opisuje ból rozstania i koniec związku, a Freddie śpiewa o miłości, która się skończyła, ale wciąż trwa w innej formie. Mary towarzyszy mu na koncertach, imprezach i w najtrudniejszych momentach życia, tworząc więź przekraczającą wszystkie definicje i kategorie stosunków międzyludzkich. Lata od siedemdziesiątego szóstego do osiemdziesiątego roku to seria albumów dominujących na światowym rynku muzycznym i przynoszących coraz większe przychody. A Day at the Races przynosi utwory Somebody to Love
Morning I get up, I dial it. Can barely stand on my
i Good Old Fashioned Lover Boy,
feet. Lover boy, what you doing tonight?
które szybko zdobywają popularność w Europie. News of the World zawiera We Will Rock You
Sing it. We will, we will rock you.
i We Are the Champions,
We are the champions, my friend.
które stają się hymnami stadionowymi na całym świecie i są grane do dziś podczas wydarzeń sportowych. Jazz z Don't Stop Me Now
Stop me, 'cause I'm having a good time, having a good time.
i Bicycle Race
Bicycle, bicycle. I want to ride my
pokazuje bardziej eksperymentalną stronę zespołu, a The Game's Crazy Little Thing Called Love
This thing called love, it cries like a baby.
podbija amerykańskie listy przebojów i otwiera Queen drzwi do rynku w Stanach Zjednoczonych. Zespół wypełnia stadiony na każdym kontynencie, a Freddie organizuje imprezy, które przechodzą do historii i stają się legendą branży muzycznej. Jego trzydzieste dziewiąte urodziny w Monachium są celebrowane przez trzy tygodnie w wynajętym klubie, gdzie goście przychodzą i wychodzą. Ale muzyka nigdy nie cichnie, alkohol nigdy się nie kończy, a Freddie jest w centrum wszystkiego. Zabawa trwa nieprzerwanie, Nikt nie liczy kosztów, a eksces staje się normą w życiu muzyka, który nie widzi granic ani konsekwencji swojego zachowania. W osiemdziesiątym pierwszym roku lekarze w Los Angeles publikują raporty o pięciu młodych homoseksualistach z rzadkim zapaleniem płuc i nowotworem skóry, co jest początkiem epidemii, której nikt jeszcze nie rozumie. Media nazywają to rakiem gejów. Informacja rozchodzi się szybko, budząc panikę i potępienie w społeczeństwie, które nie ma wiedzy medycznej na temat nowej choroby. W osiemdziesiątym drugim roku Freddie zauważa u siebie pierwsze symptomy i udaje się do lekarza. Statystyki medyczne mówią o przeżyciu dziewięciu do jedenastu lat od momentu zakażenia, co oznacza, że jeśli zaraził się niedawno, ma czas do dziewięćdziesiątego pierwszego roku. W osiemdziesiątym czwartym roku powstaje teledysk I Want to Break Free, w którym muzycy występują w damskich ubraniach oraz perukach jako parodia brytyjskiej opery mydlanej.
I want to break free.
Brytyjczycy rozumieją żart i przyjmują klip z entuzjazmem, ale M T V odmawia emisji w Stanach Zjednoczonych, uznając go za promowanie transwestytyzmu i zachowań sprzecznych z normami społecznymi. Dziennikarze przestają pytać o muzykę, zaczynają pytać o orientację seksualną i nową chorobę, która zabija homoseksualistów w całym kraju. Freddie zaprzecza wszystkiemu, wychodzi z wywiadów, odpowiada jednym słowem i kłamie prosto w oczy, chroniąc swoją prywatność jedynym dostępnym sposobem, czyli agresywnym zaprzeczaniem faktom. W osiemdziesiątym piątym roku Freddie poznaje fryzjera Jima Huttona w londyńskim klubie Heaven, a ich znajomość szybko przeradza się w stabilny związek. trzynastego lipca osiemdziesiątego piątego roku odbywa się koncert Live Aid na stadionie Wembley, gdzie siedemdziesiąt dwa tysiące ludzi gromadzi się na żywo, a miliardy oglądają transmisję przed telewizorami. Queen wychodzi na scenę o osiemnastej czterdzieści jeden po siedmiu dniach prób w Teatrze Shaw, gdzie dopracowywali każdą sekundę dwudziestominutowego setu. Freddie występuje w jasnych dżinsach, białym podkoszulku na ramionczkach i białych butach Adidas, prowadząc publiczność przez dwadzieścia jeden minut, które przechodzą do historii jako najlepszy występ na żywo w dziejach muzyki rockowej. Nikt jeszcze nie wie, że w organizmie wokalisty wirus niszczy już układ odpornościowy. W osiemdziesiątym siódmym roku lekarze przekazują wyniki badań potwierdzające obecność H I V we krwi Freddiego, co jest wyrokiem śmierci. Freddie podejmuje decyzję o utrzymaniu stanu w tajemnicy przed opinią publiczną i rodziną, chroniąc ich przed cierpieniem i medialnymi spekulacjami. Zaprasza członków zespołu na prywatne spotkanie w swoim domu i mówi im o chorobie, prosząc o dyskrecję i normalne traktowanie oraz możliwość tworzenia muzyki tak długo, jak pozwoli mu ciało. May, Taylor i Deacon uszanowują jego wolę i przez kolejne lata zaprzeczają w wywiadach wszelkim plotkom o stanie zdrowia wokalisty, chroniąc go przed brukowcami.
Na skórze Freddiego pojawia się ciemna, fioletowa plama, będąca objawem mięśniaka Kaposiego. Ale muzyk unika biopsji i nie chce medycznego potwierdzenia tego, co widzi w lustrze każdego ranka. Zapuszcza gęstą brodę i przed każdym wyjściem nakłada grubą warstwę makijażu, próbując ukryć zmiany chorobowe przed światem. Dziennikarze brukowców koczują pod Garden Lodge i próbują zrobić zdjęcie potwierdzające plotki o jego chorobie, ale Freddie konsekwentnie zaprzecza i kłamie im w twarz, by chronić resztki prywatności. W osiemdziesiątym ósmym roku Freddie realizuje artystyczne marzenie o połączeniu rocka z operą i leci do Barcelony na spotkanie z sopranistką Montserrat Caballé. Pierwsze spotkanie odbywa się w hotelu, gdzie improwizują przy fortepianie do świtu, a efektem współpracy jest album Barcelona z najpopularniejszymi utworami Barcelona
It was the first time that we met.
i How Can I Go On.
How can I go on from day to
W osiemdziesiątym dziewiątym roku zespół przenosi się do Montreux w Szwajcarii, gdzie Freddie kupuje Mountain Studio i zmienia je w swój azyl, z dala od londyńskiego zgiełku i wszechobecnych dziennikarzy. Rozpoczynają sesje nagraniowe do albumu The Miracle z utworami I Want It All
I want it all.
i Breakthrough.
If I could only reach you, if I could make you smile.
Ale stan zdrowia muzyka pogarsza się drastycznie i pojawiają się problemy ze wzrokiem. Pielęgniarka podaje leki dożylnie przez godzinę trzy razy dziennie, a mimo bólu i częstych przerw na odpoczynek, Freddie nagrywa partie wokalne, wykorzystując każdą chwilę, gdy czuje się na siłach. Wszystkie utwory na albumie są podpisane jako wspólne dzieło całego zespołu, co jest świadomą decyzją mającą podkreślić jedność grupy w najtrudniejszym okresie. Po powrocie do Szwajcarii zespół rozpoczyna nagrywanie albumu Innuendo z utworami Innuendo oraz These Are the Days of Our Lives, a Freddie wie, że to jego ostatni projekt i ostatnia szansa na pozostawienie czegoś po sobie. Warunki pracy w studiu są całkowicie dostosowane do fizycznych ograniczeń muzyka, który gdy nie ma siły stać przy mikrofonie, siada na wysokim stołku i nagrywa w krótkich sesjach. Nie ma mowy o perfekcjonizmie i wielokrotnym powtarzaniu, które charakteryzowały wcześniejsze albumy Queen, ponieważ liczy się tylko to, by zdążyć zarejestrować głos, zanim choroba ostatecznie go uciszy. Brian May przynosi do studia demo utworu The Show Must Go On, a melodia wymaga osiągnięcia wysokich rejestrów, ponieważ wykonanie ich przez Freddiego, który ledwo może chodzić i oddycha z trudem, jest niemożliwe. May sugeruje użycie falsetu w partiach demo, by nie obciążać kolegi, ale Freddie sięga po butelkę wódki, nalewa pełny kieliszek i wypija jednym ruchem. Wstaje z krzesła, opiera się o blat i mówi, że zrobi to, po czym wchodzi do kabiny nagraniowej, zakłada słuchawki i śpiewa utwór z taką siłą, że wskaźniki na stole mikserskim wchodzą na czerwone pole. Rejestruje jedną z najtrudniejszych partii wokalnych w karierze w jednym podejściu, trafiając w każdą nutę, po czym wraca na krzesło i prosi o herbatę.
co jest dowodem na to, że mimo fizycznego wyniszczenia głos pozostał nienaruszony do samego końca. trzydziestego maja dziewięćdziesiątego pierwszego roku zespół spotyka się na planie teledysku These Are the Days of Our Lives, a stan Freddiego jest krytyczny, gorszy niż kiedykolwiek wcześniej. Otwarta, jątrząca się rana na stopie uniemożliwia noszenie normalnego obuwia i sprawia ból przy każdym kroku. Freddie zakłada specjalnie przygotowaną kamizelkę w koty namalowaną przez animatora Disneya oraz luźne spodnie, które mają ukryć wychudzenie ciała. Makijażystka spędza godziny nakładając kolejne warstwy gęstego podkładu, by zakryć ciemne plamy mięsaka na twarzy i szyi. Reżyser decyduje się na czarno-biały obraz, by dodatkowo zamaskować bladość skóry i zmiany chorobowe widoczne nawet przez makijaż. Freddie stoi w jednym miejscu, oszczędzając energię, a w przerwach musi siadać na krześle przygotowanym tuż za kadrem. W ostatnich sekundach klipu podnosi głowę, patrzy prosto w obiektyw i szepcze I still love you.
I still love you.
Po czym pstryka palcami i wychodzi z kadru, co jest jego świadomym i ostatecznym pożegnaniem z fanami na całym świecie. Po powrocie do Garden Lodge Freddie podejmuje decyzję o zakończeniu walki z chorobą, która niszczy jego ciało. Na dwa tygodnie przed śmiercią, świadomy nieuchronności końca, odstawia leki antyretrowirusowe i przyjmuje jedynie morfinę oraz środki przeciwbólowe, by łagodzić cierpienie fizyczne. Leży w swoim pokoju, stopniowo tracąc wzrok i kontakt z otoczeniem, a jego ciało odmawia przyjmowania stałych pokarmów. Przy łóżku czuwają na zmianę Jim Hutton, Peter Freestone i Joe Fanelli, zapewniając mu komfort w ostatnich dniach życia i pilnując, by nie cierpiał samotnie. dwudziestego trzeciego listopada dziewięćdziesiątego pierwszego roku pod bramą Garden Lodge koczuje tłum reporterów i fotografów czekających na potwierdzenie plotek krążących w mediach od miesięcy. Rzecznik prasowy Roxy Mead wydaje oficjalne oświadczenie podyktowane przez Freddiego, w którym muzyk potwierdza, że choruje na AIDS i prosi media oraz fanów o przyłączenie się do walki z chorobą. Zaledwie dwadzieścia cztery godziny po wydaniu oświadczenia, wieczorem dwudziestego czwartego listopada, Freddie przestaje oddychać. Lekarz stwierdza zgon, wypisując w akcie odskrzelowe zapalenie płuc jako bezpośrednią przyczynę, będącą oczywiście powikłaniami AIDS. Następnego dnia czarny karawan wywozi ciało, mijając tłumy fanów składających kwiaty przed bramą i płaczących na ulicy. Prasa brukowa nie uszanuje momentu żałoby i The Sun publikuje nagłówki oskarżające muzyka o rozwiązłość, sugerując, że śmierć jest karą za styl życia. Brian May pojawia się w telewizji, by bronić dobrego imienia przyjaciela i mówi, że Freddie podjął odważną decyzję, ogłaszając chorobę publicznie, zamiast pozwolić na ukrycie prawdy. dwudziestego siódmego listopada odbywa się kremacja w Kensal Green Crematorium w Londynie, na której obecni są tylko najbliżsi przyjaciele i rodzina muzyka. Mary Austin zabiera urnę z prochami do Garden Lodge, gdzie przez dwa lata prochy stoją w sypialni Freddiego, w miejscu, gdzie spędził ostatnie dni życia i gdzie Jim Hutton codziennie zapala świece. Testament Freddiego ujawnia plan podziału majątku sporządzony z rozwagą i troską o wszystkich bliskich ludzi. Mary Austin otrzymuje Garden Lodge wraz z wyposażeniem, kolekcją antyków i dziełami sztuki zgromadzonymi przez lata oraz prawa do pięćdziesięciu procent przyszłych dochodów z praw autorskich. Jim Hutton otrzymuje pięćset tysięcy funtów, za które kupuje dom w Irlandii i do którego zabiera trzy koty Freddiego. Tę samą kwotę otrzymują Peter Freestone i Joe Fanelli, którzy czuwali przy jego łóżku do ostatniej chwili. Terry Giddings, kierowca i ochroniarz, otrzymuje sto tysięcy funtów, a rodzice i siostra Kaszmira otrzymują pozostałą część majątku, chociaż Freddie nigdy nie powiedział im o swojej chorobie. Najważniejszy zapis w testamencie dotyczy ciała artysty i był podyktowany strachem przed zbezczeszczeniem zwłok. Freddie, przerażony historią o kradzieży zwłok Charlie'ego Chaplina, powierza Mary Austin zadanie ukrycia prochów w miejscu, którego lokalizacja nigdy nie zostanie ujawniona. Wymaga od niej przysięgi, że nikt nigdy się nie dowie, gdzie spoczywają jego szczątki, co ma uchronić go przed przekształceniem grobu w miejsce komercyjnego kultu. Pewnego dnia Mary wkłada urnę do zwykłej plastikowej torby na zakupy, wyjeżdża samochodem i wraca bez torby, nie mówiąc nikomu, dokąd pojechała. Jeżeli poruszyła was historia Freddiego, to koniecznie zostańcie na odcinek o George'u Michaelu. To historia innego genialnego głosu, który musiał ukrywać swoją prawdziwą twarz przed światem i którego życie również zostało naznaczone przez cień epidemii AIDS. Klikajcie na kartę na ekranie, by poznać losy człowieka, który oddał hołd Freddiemu jak nikt inny.